Witam serdecznie, witam kochani, witam kochane siódemeczki. Jest to rozdanie na pełnię Księżyca dwudziestego piątego marca. Mamy dodatkowo korytarz zaćmień do ósmego kwietnia, więc ojeju, aż się, za... wiecie co, zaniosłam powietrzem. Więc trochę tej energetyki będzie szarpanej, nie będziemy do końca wiedzieli, co zrobić. Wiele rzeczy będzie takich niewiadomych, zaciemnionych. Słoneczka, chciałam Wam jeszcze podziękować za Waszą obecność tutaj na tym moim kanale. Jestem Wam ogromnie wdzięczna, bo gdyby nie Wy, nie mogłabym rozwijać swojej pasji tarotowej, więc jestem Wam ogromnie wdzięczna za to, że tutaj ze mną jesteście, że mnie oglądacie i, i w ogóle, i w ogóle. Mam nadzieję, że u Was jest dobrze, że jesteście zdrowi, że... Um, że jesteście zdrowi, kochani, że, że nic się takiego nie dzieje, bo, bo bardzo dużo jest teraz ciężkich energii, takich różnych. Era wodnika nie jest erą łatwą, ale jeżeli wszystko przyjmiemy, kochani, ze spokojem, to będzie naprawdę już tylko dobrze. Także słonka, zaczynamy, tak? Siódemeczka, jaka jest Wasza ogólna energetyka na tą pełnię księżyca? Król buław, no proszę, dobrze. Od czego odchodzicie? Co zostawiacie za sobą w tą pełnię księżyca? Co zostawiacie za sobą? Mhm. Co uwidoczni się w tą pełnię księżyca, kochani? U Was. Co uwidoczni się u siódemeczki w tą pełnię księżyca? Siedem. Co uwidoczni się? Mhm. Sąd ostateczny. Śmierć nawet, patrzcie. Zmiany. Jak do tego, kochani, warto podejść? Jak podejść? Mhm. Yy, sytuacja do następnej pełni. Ojej. Śmierć, patrzcie, tak czy tak, jednak. I czego dotyczy ta śmierć? Zobaczymy. Sprawiedliwość. No niesamowite. Sprawiedliwość. Rycerz, bo wszystkie karty naraz. Już teraz wiem. Kochani, yy, gdzieś tutaj sytuacja była, coś się bardzo mocno wydarzyło, yy, coś u Was się diametralnie zmieniło i Wy sami na te zmiany jesteście bardzo mocno zaskoczeni. Yy, jakiś etap się musiał zakończyć, czegoś, coś musiało dosłownie pieprznąć, żeby zaczęło się coś nowego. I tutaj macie kartę świata, kochani, i to sytuacja będzie dotyczyła uczuć, a może też sytuacja dotyczyć człowieka z daleka, tak? Z którym być może budujecie jakieś uczucia.
ale też ogólnie Waszej sytuacji emocjonalnej, tak? E, kochani, otwieracie się powolutku na świat. I tak, Wasza energetyka, Wasza energia ogólna, kochani, to jest Król Buław, czyli wchodzicie w swoją energię, bo kiedy Słońce wchodzi do Barana e, w marcu, em, słuchajcie, jeszcze tańczy ten uran, jest ten sezon zaćmień, coś zaczyna u Was się dziać. Dlaczego? Z dłuższej takiej perspektywy patrząc, kochane siódemki, to po dłuższych przemyśleniach, które Wy mieliście nad czymś bardzo mocno się zastanawialiście, przyglądaliście się, przeczekiwaliście jakąś sytuację, plany, jakieś robienie planów tutaj być może było, ale brak było chęci do realizacji tych planów. I to już jest za Wami, od tego odchodzicie, e, od szukania dobrych rozwiązań, ale zaczynacie po prostu działać. Dostajecie naprawdę bardzo dużo siły, bardzo dużo mocy dostajecie i jak to Król Buław będziecie egzekwować bardzo dużo od swojego życia. Tym razem dla Was energia obraca się naprawdę na dobre. Może troszeczkę jeszcze potrzeba tu będzie czyszczeń, bo tu sąd ostateczny mówi, że trzeba będzie coś oczyścić i zająć się, kochani, jakimiś sprawami, być może majątkowymi i doprowadzić je do sądów ostatecznych, czyli porozwiązywać sprawy y, ostatecznie, tak? Być może z prawnikiem. Y, Coś może też się o sąd otrzeć tutaj. Sprawy urzędowe, sprawy majątkowe, sprawy podziału majątku. Także, kochani, co się uwidoczni w tą pełnię księżyca dwudziestego piątego marca? Właśnie ten sąd ostateczny, podjęcie ostatecznych decyzji na temat też jakiejś osoby, która jest bardzo wygodna, bardzo um, myśląca tylko i wyłącznie o sobie. I też myślę, że będziecie podejmować decyzje co do swojej pracy. Zaczniecie być może działać w tym kierunku, czyli szukać nowych dróg, nowej pracy, tak, nowego rozwiązania sytuacji, ale też być może tutaj odejście od sytuacji takich wszystkich, które Wam naprawdę szkodzą, które Wam w przeszłości zaszkodziły i będziecie podejmować decyzje o ustatkowaniu się, tak? Więc mogą paść naprawdę takie już decyzje ostateczne. Słoneczka, jak do tego podejść? No właśnie, droga może nie będzie zbytnio łatwa ani wygodna, ale dużo da Wam radości.
Troszeczkę pracy potrzeba będzie tutaj włożyć, troszeczkę cierpliwości, ale zrzucić ten balast i iść w stronę tego słoneczka, tak? Wiecie, że ta droga nie będzie łatwa, że dużo wyrzeczeń może Was też spotkać, nie jedno ziarenko piasku może was, was poparzyć, ale na końcu tej drogi czeka Was spokój i czeka Was sukces. Także to jest karta ósemki kielichów, gdzie porzucacie już wszystko, co powinno być już dawno porzucone i dla mnie jest to też karta rozstania z przeszłością. Kochani, yy, sytuacja do następnej pełni. Patrzcie, ale macie karty, słuchajcie. Sprawiedliwość, podejmowanie kroków prawnych, jeśli chodzi o jakieś sprawy rodzinne lub o sprawy związane z osobami z przeszłości. Być może nawet to być praca, ale też rodzina, bo tu się bardzo mocno rysuje rodzina. Bardzo duża Wasza transformacja i nabieranie takiej, słuchajcie, pewności siebie, gdzie będziecie naprawdę bardzo mocno sprawiedliwie podchodzić do sytuacji rodzinnej, sytuacji związanej z ludźmi, e, których już znacie. Tutaj trzeba będzie się przyjrzeć też w ogóle tym ludziom, e, z którymi macie do czynienia i którzy mają z Wami do czynienia. Przyjrzeć się jakiejś też sytuacji i ocenić bardzo sprawiedliwie. Także, kochani, odejście, naprawdę się tu rysuje odejście od jakiejś osoby i ostatecznie rozwiązania jakichś spraw osoby, kochani, z przeszłości. Widzicie? Być może sprawy majątkowe, małżeństwa, być może sprawy też finansowe, jeśli chodzi o pracę. No, każdy ma inną po prostu, kochani, sytuację. Słoneczka, ja Wam bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam pomogłam. A ja Wam, kochani, życzę tylko i wyłącznie spokoju, radości, e, szczęścia i wszystkiego, wszystkiego, kochani, co najlepsze. Niech się Wam zadziewa w życiu. Pozdrawiam serdecznie.